Odcinku, po długim powrocie, naprawdę długim, jeśli ktoś śledził mój kanał, wracam do nagrywania. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak przedtem i nie zrezygnuję po trzech dniach. Ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. I co, dzisiaj mam taki film pogadankowy dla was, ale będzie on też pokazaniem różnych rzeczy, które, które sobie na świecie zbudowałem. I tak sobie pogadam, tak sobie wam pokażę. Na pewno w planach mam różne serie, które mogą wypalić lub nie i będą z Minecrafta, więc czy Minecraft jest na tyle jeszcze popularny, żeby nagrywać z niego? Może nie. Może uda mi się z kimś nagrać. Ale mam po prostu duże, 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 duże mm, plany, więc jak chcecie mnie oglądać, dajcie łapkę, subskrypcję. Nie zmuszam, ale zachęcam. I co, tutaj ostatnio na świecie kreatywie wiem, że tego ziemniaka widać, więc yy, udamy się do niej na pewno nie, nie na tym odcinku. Zacznijmy sobie tutaj od wege kebaba, w którym jest mięso. Tak po prostu dla żartu. Tu powinien być yy, ogólnie pracownik, którego nie ma. Nie jest to jakieś trudne wykonanie, czy też za ładne. Po prostu tu za kratami jest kura, czyli kurczak, wołowina. A tu są bloki miodu, żeby yy, osadnik, który by tu był, nie uciekł, bo on nie może skakać przez to. Jest to tak fajnie też położona, ponieważ yy, jest to taka wyspa, powiedzmy, oczywiście gdzieś tam w tle widać te ziemię i tak dalej, no ale tego nie dało się uniknąć, bo nie chciało się po prostu szukać takiej wyspy. Tutaj niestety, jak widzicie, mam brzydkie liście, ponieważ kosztem nagrywania musiałem tą grafikę yy, no, uciąć, tak, bo jest to, żeby było, yy, żeby się nie zacinało, czy żeby po prostu mi się nie dało. To musiałem po prostu obciąć, tak, grafikę, więc niestety wygląda tak ładnie jak na popularną grafikę. Yy, włączę wam na chwilę, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda od zachodu słońca. Dobra, już jestem po tej chwili. Tutaj włączyłem zachód słońca, natomiast nadal w ustawieniach nie zmieniłem jakiegoś gładkiego oświetlenia, nie chcę mi się tego tłumaczyć, więc po prostu przejdźmy do rzeczy, bo mm, miałem zrobić, żeby to były przezroczyste liście, natomiast tutaj nadal zostały te przezroczyste liście, nie mogłem znaleźć opcji chyba, żeby to wyłączyć. Natomiast yy, myślę, że nawet jak na tą grafikę, to tam i tak się prezentuje ładnie. Może kształtem nie odbiega jakoś fantazyjnie i nie wygląda tutaj z góry czy też z boku jakoś fantazyjnie. Gdyby nie te liście po bokach, to pewnie by to tak nie wyglądało. Mam nadzieję, że tutaj nie pokazałem za dużo, co jest za mną, yy, jaka budowla, bo <laughs> chcę to pokazać w następnym odcinku. Tutaj mamy mm, bloki szyby takie pojedyncze, przez co to wygląda, no wydaje mi się, że jest tym ładny efekt, który w jakimś tam stopniu przypomina takie drzewo z Awatara, jeśli, yy, jeśli kojarzycie.
Mm, tutaj może w tle widzieliście tych wieśniaków, też nawet nie wspomniałem. Tu jeśli mi się uda y, wszczepić taki mm, mm, fragment, to była apokalipsa zombie, ale, ale to inna historia. Na razie dzisiaj mamy luźny pogadankowy film, pokazać y, willę. Także no tak, tak, no nie? Na razie tylko tyle. Idziemy sobie do środka, bo tutaj do środka myślę, że wpadłem na genialny pomysł. No może nie jakiś genialny, ale dosyć nieoryginalny, ponieważ zamiast zwykłej podłogi mamy tutaj, zobaczcie, akwarium. Nie ma tutaj rybek ani delfinów, ponieważ albo to wszystko poumierało, albo to się pozjadało nawzajem, albo się gdzieś spługowało. Tam to wszystko widać pewnie. Chciałem się tego naprawiać. Powiem, że to i tak by kwestią czasu by znikło czy coś ten, więc mi tam nie przeszkadza. Nie wiem, czemu te wieśniaki tu są. Znaczy, tak jak mówię, była apokalipsa, więc pewnie gdzieś tam się po prostu pouciekały i zapomniałem ich wygonić. Ale też fajnym, myślę, tutaj efektem było to, że to drzewo y, wygląda tak, jakby było wrośnięte w ten dom i z niego wyrastało. Może też przydałyby się korzenie od dołu, żeby to wyglądało bardziej normalnie, że to stamtąd biegnie to drzewo, ale nie chciało mi się psuć w sensie tego akwarium widoku tymi korzeniami, więc, więc tak nie? No i co, tam takie klasyczne okienka z płotków, co wydaje mi się, że było takim fajnym zastosowaniem od zwyczajnych okien. Mamy taki łóżko z baldachimem. Wydaje mi się, że... O, akurat jakaś dziura była. Czy ja mogę stąd wylecieć? Mogę. Dobra, żebyśmy w nią nie wpadli znowu. Łóżko mi się bardzo podoba, bo tak chciałem z baldachimem zbudować, tak w sumie zbudowałem od ręki, tak wiecie, tu pół bloki, tu płotki i tak wyszło jak wyszło i nawet ładnie. Tu połączyłem biblioteki, te bloki takie nowe, nowe, jak nowe, nie pamiętam skąd, ale ich nie kojarzę, chyba że to mój tekstur pack. Ale, no ale jakoś to wygląda, nie? Mamy takie po prostu do siedzenia sobie, żeby to jakoś po prostu ten ozdobić nie był pusty. No i to jakaś taka prosta kuchnia, nie? Idźmy sobie do tego akwarium, no to nic więcej w tym domu już nie ma. Ale myślę, że taka po prostu domek, czy jako taki po prostu fajną taką na wyspie yy, bazę wypadową, to fajnie wygląda. No i zobaczcie, ile tu jest tych ryb, nie? To wszystko wpadło. To żaba jest. Ja nawet nie wiem, kiedy ją zrespiłem. Mi się wydaje, że yy, kijanki dałem i one się po prostu jakoś wytworzyły. No gdybym tą dziurę za, zakneblował, czy te ryby by tam nie były, czy ich woda pcha, nie jestem w stanie stwierdzić, choć się domyślam. <clears throat> Ale mm, to w tym odcinku byłoby chyba na tyle. Chyba że chcielibyście się dowiedzieć jeszcze o jakichś filmach na przyszłość. Natomiast ja sam nie jestem w stanie stwierdzić, co moja głowa wymyśli, w jakim stopniu, gdzie, kiedy, z kim, co to będzie za nagrywanie. Na pewno <clears throat> pomysł na jakieś właśnie serie mm, z budowaniem, na pewno z jakimiś takimi drzewem i ogółów, żeby to miało ręce i nogi, żeby to fajnie się oglądało i to był też jakiś wpływ. Później coś takiego, żeby się fajnie oglądało i żeby to nie było, wiecie, jakieś obciążane, że zwykły survival i w sumie nic.